Dziś zobaczymy pierwsze kroki z wózkiem J sześć. Dobra, i teraz przychodzi do Was karton z wózkiem J sześć i jak się za niego zabrać. Więc otworzymy sobie go. Otworzymy sobie go identycznie tak, jak Wy będziecie mieć ten karton do siebie przesłany. Tu sobie otworzymy jeszcze taśmę. Ok. I teraz od góry będzie to wyglądało w taki sposób. I teraz tak, widzimy, mamy tutaj zabezpieczenia, mamy wózek. Dobra, i tutaj widzimy już pudełeczko z pilotem. Także jeżeli będziecie widzieć to pudełko, pamiętajcie, że to jest pilot, którego będziemy musieli też zesparować z wózkiem. Więc odkładamy to sobie na bok. Ok, i teraz, żeby wyjąć taki wózek, możemy go wyciągnąć albo tutaj do góry, albo sobie przewrócimy ten karton i wysuwamy sobie. Patrzymy w pudełku, czy jeszcze coś zostało. Patrzymy się, tutaj już nic nie ma. Zdejmujemy sobie folię zabezpieczającą koła przednie. Mamy tak, teraz go dajemy na koła. Chwytamy za oparcie. Ciach. I mamy go już rozłożonego. Dobra, i teraz ważna sprawa, chyba jedyna najbardziej skomplikowana. Więc tak, mamy tutaj taki wiszący kabel. Mamy tutaj e, takie gniazdo, to jest gniazdo od baterii. Tą baterię wysuwamy sobie klikając tutaj pod spodem. Możemy sobie ją wysunąć. I widzimy, że to jest taka fajna skrzyneczka i tą skrzyneczkę będziecie mogli sobie wymontować z wózka i naładować ten wózek w domu. Także podpinamy wtedy sobie ładowarkę tutaj i możemy ładować w domu, bądź też na joysticku, który zaraz zamontujemy. Wkładamy baterię, nasadzamy ją tutaj na taką szynę. Mamy. I teraz ten kabel łączymy go tutaj z baterią.
Dokręcamy taką śrubą mocującą. Patrzymy się na silniki i mamy tutaj taką kłódeczkę i tutaj jest tak, kłódka zamknięta, kłódka otwarta. Co to jest? Zapięcie bądź rozpięcie silników. Więc jeżeli mamy tutaj kłódkę zamkniętą, silniki są zapięte i jest elektromagnes w silnikach, więc generalnie jakby koło nam się nie ruszy. Jeżeli sobie go rozepniemy jedną, drugą, wtedy możemy wózek sobie poruszać na luzie, ale nie ma wtedy wspomagania elektrycznego. Więc pamiętamy o tym, że jeżeli chcemy jechać na silnikach, więc zapinamy silniki i to tyle. Dobra, i teraz czegoś nam tu brakuje, więc generalnie brakuje nam tu sterowania. Sterowanie jest w tej torbie. Odsuniemy sobie, wyjmiemy i znajdziemy tutaj taki pilot. Dobra, i tutaj sobie taką trytytkę musimy zdemontować. I mamy joystick. I teraz co możemy zrobić? Możemy go wsunąć na prawą stronę, bądź też wsunąć go na lewą stronę. Domyślnie on jest ustawiony na prawą stronę, więc sobie go tutaj zasuwamy. Do tego śrubą sobie go blokujemy. Dobra, i widzimy, że tutaj w torbie mamy jeszcze instrukcję, mamy przybory do naprawy czy do konserwacji. Tu znajdziecie takie najbardziej potrzebne przybory, jakieś tam śrubokręty i tak dalej. Generalnie narzędziami z tej saszetki jesteście w stanie rozkręcić cały ten wózek. Następnie będziemy mieć tutaj ładowarkę. Ładowarka jest właśnie tutaj w tym białym kartonie. Dobra, i teraz jak macie taką ładowarkę, jak ładujecie wózek? Wózek ładujecie w taki sposób, że tutaj na joysticku macie wejście, więc możemy sobie podłączyć. Kolejną rzeczą, którą trzeba wykonać, podłączacie do gniazdka i tyle. Wózek Wam się ładuje, ładujecie w zasadzie przez noc. sześć godzin powinien być ładowany do ośmiu godzin. Jeżeli rozładuje Wam się całkowicie, to mniej więcej osiem godzin będzie trwało, żeby go naładować do samego końca. Po czym to poznacie? Poznacie to po joysticku. Włączymy sobie joystick i widzimy, że tak, mamy tutaj światełka wszystkie zielone. Widzimy, że bateria naładowana jest w takim razie w stu procentach. Jeżeli będziecie tracić baterię, te światełka będą znikać i później będą się pojawiały pomarańczowe, czerwone, więc jakby wiecie, że baterii uchodzi.
Tutaj mamy klakson, tutaj dodajemy sobie prędkość i moc wózka. Na samym początku spróbujcie sobie jeździć na jedynce, dlatego że ten wózek jest mocny. Ten wózek w ogóle jest przeznaczony dla osób do stu pięćdziesięciu kilogramów i on jest szerszy niż wózek standardowy, więc ustawienia jego są takie trochę mocniejsze dla osób właśnie do stu pięćdziesięciu kilogramów i może być zrywny, dlatego na jedyneczce. Następnie, jeżeli sobie włączycie ten joystick, on będzie Wam tam mówił po angielsku i tak dalej, więc generalnie sobie możecie wyłączyć ten dźwięk, żeby Was nie irytował. Dobra, no i teraz jak kierujemy? Kierujemy tak, że wychylamy sobie ten joystick i wózek nam jedzie w tą stronę, w którą chcemy. Ok, no ale teraz chcemy naładować taki joystick. Jak to robimy? Więc generalnie jeszcze raz, tutaj mamy tą końcówkę, mamy podłączoną ładowarkę do sieci i wczepiamy końcówkę do joysticka. Teraz widzimy, że się ładuje. Widzimy, że przy tym joysticku będą się zmieniały diody, czyli jest czerwona, jak zobaczycie, jest pomarańczowa, później się zamieniają na zielone. Więc jakby ten joystick będzie zmieniał te diody. Ok, w takim razie, jeżeli już wiemy, jak ładujemy, to jeszcze zobaczmy, jak składamy i rozkładamy ten wózek. Dobra, jak składamy ten wózek? Więc mamy tutaj taką sprzączkę, naciskamy ją. Ciach i tyle. Wózek złożony. Jak go rozkładamy? I zrobione. Teraz tak, co jeżeli oparcie jest dla Was za niskie, za wysokie i tak dalej? Możemy je wyregulować jeszcze. I zrobione. Co jeżeli chcemy wejść na ten wózek? Potrzebujemy pomocy opiekuna i musi nas tak poniekąd wsunąć na ten wózek. Więc podłokietnik jest podnoszony. Tak samo z drugiej strony. Mamy pas bezpieczeństwa do tego. Posiadamy przy wózku również kieszonki boczne na telefon i różne takie portfele, małe, drobne rzeczy. Z jednej i z drugiej strony, tak samo kieszonkę z tyłu, kieszonkę pod spodem. Tak jak ja teraz obracam, tak nie powinno się robić, gdyż powinienem zrobić tak. Wyłączyć joystick, do tego rozsprzęglić silniki i teraz tak powinienem nim obracać. Także jeżeli też zabraknie Wam prądu i opiekun będzie chciał z Wami dojść do domu, bądź też manewrować między półkami sklepowymi i gdziekolwiek, możecie powiedzieć mu, żeby rozłączył Wam silniki i wymanewrował Was w taki sposób. Widzicie, ten wózek wtedy lekko się porusza. Jeżeli już jesteście we właściwej pozycji, Można włączyć silnik, włączyć joystick i ruszyć w drogę. Ok, no i teraz jakby chcemy zesparować sobie joystick, który mamy w tym kartoniku. Mamy tutaj od razu cały zestaw. Mamy tutaj instrukcję. Ta instrukcja jest po angielsku, ale Was będzie interesował filmik. I teraz co proponuję? Proponuję, żebyście sobie telefonem zeskanowali ten Q R kod i przeniesie Was na stronkę z filmikiem, jak zesparować joystick razem z pilotem. Więc tak, mamy baterię, włóżmy sobie te baterie, włożone baterie. No ale jak Wam się tego filmiku nie za bardzo chce tutaj sczytywać, to Wam pokażę, jak to zrobić. Żeby sparować ten joystick z pilotem, musimy zrobić tak. Pierwszy sobie włączymy pilot. Teraz włączymy sobie joystick. Teraz na pilocie tym przyciskiem wciskamy go i przytrzymujemy, aż właśnie będzie czerwone światełko. Następnie tutaj na joysticku dajemy najmniejszą ilość i przytrzymujemy minus. Jest światełko na środku i teraz szybko naciskamy na sygnał dźwiękowy. Wyłącza nam się teraz joystick i teraz naciskamy na czerwony. Jest zielony i teraz musimy włączyć ponownie joystick i mamy już zesparowany wózek. I my już go sobie zesparowaliśmy i popatrzcie się, jak to chodzi. I zauważcie, że teraz za pomocą pilota, nie joysticka, poruszam się wózkiem. No ale wiadomo, że osoba na wózku nie będzie używała pilota, tylko pilota będzie używał opiekun. Więc proszę, zademonstruj, co można zrobić. Także tak jak widzieliście, sterowanie tym pilotem jest dziecinnie proste, jak z samochodzikiem zdalnego sterowania. I teraz tak, gdyby Wam coś nie wychodziło, czegoś byście nie mieli i tak dalej, dzwonicie do nas, my Wam to przysyłamy, tłumaczymy. Życzymy miłej jazdy.